Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Clash of Clans. Ten odcinek będzie takim odcinkiem informacyjnym. Dlaczego? Jest to w zasadzie mały protip dla tych, którzy chcą jak najszybciej, jak najwięcej zarabiać raid medali. Jak wiadomo, raid medale są bardzo przydatne, zwłaszcza jeżeli chodzi o wszelakie kupowanie rud pod kątem nadrabiania leveli hero equipmentu. Dlatego ja tutaj wychodzę do Was z taką nawet nie tyle prośbą, co bardziej propozycją, możliwością, może tak to nazwę. I teraz o co chodzi? Jeżeli ktoś z Was nie ma tak naprawdę gdzie tych raid medali zdobyć, albo Wasz klan jeszcze ma bardzo słabo rozwinięty klan capital, to zapraszam wszystkich do specjalnie utworzonego w tym celu mojego klanu. Tutaj macie jego nazwę, jego level, jego hashtag. I teraz, co jest najważniejsze, jak widzicie, mam Capital Hall level 10 oraz 3331 upgrade'ów, co oznacza, że jest on całkowicie wymaksowany, a dzięki temu można wykorzystać sobie strategię z superminerami, tak, którą proponowałem chociażby w jednym z odcinków. I teraz co to daje? Daje to taką możliwość, że Wy możecie sobie tutaj u mnie rozegrać na spokojnie Raid Weekend i zgarnąć co tydzień około 1300 do 1500 medali, w zależności oczywiście od Waszego zaangażowania, no bo im więcej Was przyjdzie i odda wszystkie ataki, tym więcej prawdopodobnie wygramy rajdów, a co za tym idzie, więcej tych medali łącznie zarobimy jako cały klan. Także jest to fajna opcja właśnie dla tych, którzy nie mają gdzie tego zrobić, nie mają jak tego zrobić, a chcą po prostu zarabiać jak najwięcej, żeby móc jak najszybciej się rozwijać. Dlatego ja gorąco zachęcam, wrzucam Wam jeszcze raz informacje na temat klanu. Przychodźcie, korzystajcie z tego. Ja i tak tutaj nie mam nic więcej, że tak powiem, do roboty, bo ten klan jest skończony, ten klan jest gotowy, jestem tutaj sam, nawet specjalnie go dla Was otworzę, tak żeby specjalnie właśnie każdy mógł sobie wbić, nie ma limitu puszek, nie ma limitu TH, więc po prostu kto pierwszy, ten lepszy, bo z tego co wiem, chyba maksymalnie 50 osób albo 50 tam 2 czy 3 mogą zrobić ten raid weekend. Także zachęcam, jeżeli ktoś z Was ma multikonta na przykład i też by chciał sobie zrobić, a główny klan Wam nie pozwala, a akademia jest za słaba, no to śmiało można sobie tutaj wchodzić i wbijać. Także tyle ode mnie, krótkie, szybkie info. Mam nadzieję, że skorzystacie, będzie mi bardzo miło. Tyle. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę, jeżeli się podobało. Dajcie znać w komentarzu, czy skorzystaliście z tej opcji, czy korzystacie może też w innych klanach. Widzimy się w kolejnych materiałach. Miłego dnia, pozdrawiam i na razie.